Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy liderzy potrafią jednym zdaniem zbudować autorytet drugiej osoby? Albo dlaczego pewne produkty czy wydarzenia wydają się bardziej wartościowe, kiedy je odpowiednio przedstawi? Dziś poznasz sekretną broń skutecznych liderów w marketingu sieciowym, czyli edyfikację. W tym filmie dowiesz się, czym ona jest, jak ją wykorzystać w praktyce oraz poznasz skuteczne konstrukcje do mega mocnej edyfikacji. Ta umiejętność może całkowicie odmienić skuteczność Twoich spotkań, prezentacji i relacji w zespole. Dlatego zostań ze mną do końca, bo w tym materiale zdradzę Ci dokładne schematy, których używam, by edyfikować innych i osiągać spektakularne efekty. Cześć, z tej strony Emin Akdogan. Jeśli chcesz wiedzieć, jak jednym przedstawieniem czy wprowadzeniem zwiększyć skuteczność Twoich spotkań biznesowych o nawet 80%, to ten film właśnie jest dla Ciebie. Zacznijmy w takim razie od początku. Czym właściwie jest edyfikacja? To nic innego jak przedstawienie osoby, rzeczy czy wydarzenia w pozytywnym świetle. Jej celem jest zbudowanie zaufania, szacunku czy autorytetu wobec tego czy kogoś, co edyfikujemy. Można powiedzieć, że jest to forma promocji, która działa subtelnie, skutecznie, nie przez chwalenie na siłę, ale przez umiejętne nadanie wartości. Więc co możemy w takim razie edyfikować? No, chociażby inną osobę, na przykład lidera, mentora czy współpracownika. Możemy edyfikować rzecz lub wydarzenie, na przykład produkt, firmę, konferencję czy szkolenie, albo siebie, czyli budować własny autorytet w oczach Twoich odbiorców. Głównym celem edyfikacji jest wywołanie u słuchacza uczucia szacunku czy uznania, które sprawi, że zacznie traktować daną osobę lub rzecz z większą powagą i otwartością. Edyfikacja to jest sztuka przedstawienia też drugiej osoby w pozytywnym świetle, tak by inni chcieli jej słuchać, ufać czy z nią współpracować. Pamiętaj jednak, że edyfikacja nie jest tylko miłym gestem, bo to potężne narzędzie biznesowe, dzięki któremu możesz budować zaufanie, możesz zwiększać skuteczność spotkań, podnosić rangę całego zespołu, czy tworzyć kulturę wzajemnego szacunku. Pomyśl o sytuacji nawet z życia prywatnego. Przychodzisz ze znajomym na imprezę, gdzie on nikogo nie zna i mówisz: cześć ekipa, jest ze mną Tomek, to mój wieloletni przyjaciel, znamy się jeszcze z czasów podstawówki. I co się dzieje? Wizerunek Tomka od razu jest ocieplony i godny zaufania, ponieważ jeśli ktoś ma zaufanie do Ciebie, to automatycznie przełoży się na Tomka. To właśnie jest moc edyfikacji w jej najprostszej formie. Jedną z najczęstszych i najważniejszych form edyfikacji w marketingu sieciowym jest edyfikacja lidera, z którym współpracujemy. Odgrywa ona kluczową rolę szczególnie podczas spotkań trzyosobowych, gdzie obecni są gość, czyli nowa osoba, no ty jako osoba zapraszająca i osoba prowadząca spotkanie. No, nazwijmy, że to będzie ten lider. W takiej sytuacji osoba zapraszająca, czyli ty, edyfikuje lidera w następujący przykład.
Osoba, z którą masz dziś okazję porozmawiać, to ktoś, komu bardzo ufam. Ma ogromne doświadczenie, już ponad 10-letnie w tym, czym się zajmuje. Jestem bardzo wdzięczny, że mogę z nim współpracować. Taka edyfikacja buduje autorytet i zaufanie do osoby prowadzącej, dzięki czemu gość bardziej otwarcie słucha, co on ma do przedstawienia. Ale ważny też jest drugi kierunek edyfikacji, czyli wprowadzenie gościa przez osobę zapraszającą. Dzięki temu niwelujemy dystans i tworzymy atmosferę szacunku oraz docenienia. No i teraz podam taki przykład. Jest z nami Radek, znamy się już ponad 5 lat, to bardzo odpowiedzialna osoba, która zawsze kończy to, co zacznie. Zawsze dotrzymuje słowa. Radek jest ambitny i dlatego bardzo się cieszę, że dzisiaj jest tutaj razem z nami. Radku, witaj w takim razie na spotkaniu na szczycie. Taki wstęp tworzy ciepłą, pełną zaufania atmosferę i przygotowuje grunt do dalszej Waszej rozmowy. Edyfikacja może również występować w życiu codziennym lub w pracy, na przykład podczas spotkania z klientem. To jest Ania, nasza specjalistka do spraw finansów, z którą nieraz ratowaliśmy trudne projekty. Naprawdę zna się na rzeczy. Jaki będzie efekt? Klient słucha Ani z większym zaufaniem. Ty też zyskujesz, bo pokazujesz klasę i profesjonalizm. A teraz chciałbym Ci pokazać taki gotowy schemat na edyfikację, czyli 3 razy P. Pochodzenie, czyli skąd jest ta osoba, P jak pozycja, czyli jakie ma doświadczenie bądź funkcje i P jako potencjał, czyli co wnosi do Waszej rozmowy. I będzie kolejny przykład. To na przykład Asia, nasza graficzka, nie wiem, od lat pracuje z markami kosmetycznymi i świetnie wyczuwa potrzeby klientów. Na 100% wymyśli coś fajnego dla Was, tak? Takie przedstawienie Asi będzie powodowało, że ktoś, kto ma współpracować z Asią, znowu już będzie liczył na to, że stworzy dla niego coś fajnego i odniesie z tego korzyści. Co jeszcze Ci pomoże w tworzeniu Twoich edyfikacji? No, na pewno takie kilka zasad. Po pierwsze, warto, aby ta edyfikacja była zawsze szczera. Nie przesadzaj, nie koloryzuj na siłę, chodzi o autentyczność, o takie naprawdę uznanie i szacunek. Po drugie, ważna jest publiczność. Edyfikuj przy osobach trzecich, przed rozmową, spotkaniem czy prezentacją. Pamiętaj też o zasadzie wzajemności, czyli edyfikując innych, często otrzymasz to samo w zamian. No i koniecznie unikaj sarkazmu, bo nawet żartobliwy ton może zniszczyć całkowicie ten efekt. Kolejnym ważnym zastosowaniem edyfikacji jest edyfikowanie konkretnej rzeczy, czyli na przykład produktu, usługi, składnika aktywnego lub narzędzia, z którym pracujemy. W tym przypadku celem jest budowanie zaufania i wartości tej rzeczy w oczach odbiorcy. Aby to skutecznie zrobić, warto opierać się na trzech kluczowych filarach. Po pierwsze, co to jest, czyli krótko i konkretnie wyjaśnij, czym jest dany produkt. Po drugie, jaka historia się za tym kryje. Ludzie kochają historię. Pokaż, kto stworzył ten produkt, dlaczego on powstał, z jakiej potrzeby. I po trzecie, jakie daje korzyści, czyli pokaż praktyczne zastosowanie, jak może ułatwić życie, jakie może rozwiązać problemy, jak może zaoszczędzić czas, czy po prostu poprawić samopoczucie. I teraz podam taki przykład.
To, co chcę Ci pokazać, to nie jest zwykły długopis. To długopis taktyczny wykonany z lotniczego aluminium, bardzo trwałego materiału, używanego m.in. w sprzęcie wojskowym. Został zaprojektowany przez byłego oficera sił specjalnych, który chciał stworzyć przedmiot codziennego użytku, który jednocześnie może zwiększać nasze bezpieczeństwo. Poza tym, że świetnie pisze, jest elegancki, może też służyć jako narzędzie awaryjne, np. do zbicia szyby w sytuacji zagrożenia. Idealnie nadaje się też jako prezent biznesowy dla osób, które cenią sobie funkcjonalność i jakość. W tej edyfikacji, jak widzicie, opisujemy zwykły, prozaiczny produkt, jakim jest długopis, ale nadając temu kilka ważnych elementów, nadając funkcjonalność, opowiadając o tym, kto go stworzył, nagle ten długopis w naszej wyobraźni zaczyna być opowiadany i budowany, jego wizerunek w taki sposób, że on ma zupełnie inną wartość niż wcześniej, kiedy tylko leżał na tym stole. Edyfikacja to nie tylko promowanie osoby czy produktu, to także skuteczna promocja wydarzeń. Żeby dobrze przedstawić wydarzenie, warto skupić się na takich trzech elementach. Co to jest za wydarzenie? Czy to w ogóle dla danej osoby, czyli jakie problemy rozwiązuje? I po trzecie, co by było, gdyby ta osoba wzięła udział w tym wydarzeniu, tak? Jakie płyną z tego korzyści? No i teraz pozwolę sobie podać przykład. Ania, ostatnio rozmawialiśmy o tym, że masz wątpliwości, czy ta branża jest dla Ciebie, czy chcesz się tym zajmować na poważnie i systematycznie, prawda? Ania mówi, no tak, rozmawialiśmy. Ja mówię, no to słuchaj, w najbliższą sobotę odbędzie się szkolenie, podczas którego wystąpi Zofia. To jest osoba z 12-letnim doświadczeniem w tej branży. Co ciekawe, Zofia przez wiele lat pracowała jako księgowa na etacie. W pewnym momencie poczuła, że chce zmiany i z sukcesem zaczęła działać w naszym modelu zarabiania, czyli w marketingu. To wydarzenie nie tylko pokaże jej historię, ale przede wszystkim Zofia przekaże konkretną wiedzę, jak działać w tej branży w sposób prosty, szybki, skuteczny. No, uważam, że Twoja obecność na tym wydarzeniu da Ci ogromną wartość od kogoś, kto przetarł już tą drogę. Da Ci ogromną motywację, bo ta atmosfera naprawdę daje kopa do działania i przede wszystkim da Ci odpowiedzi na pytania, które Cię nurtują. I dodatkowo da Ci narzędzia oraz praktyczne wskazówki, które ułatwią Ci start i dalszy rozwój. Dlatego szczerze zachęcam, żebyś była. To nie tylko spotkanie, to może być punkt zwrotny. Wiele dobrego może się wydarzyć po tym spotkaniu, ale jeśli na nie nie pójdziesz, być może to wszystko, co ma się wydarzyć, nigdy się nie wydarzy. Warto dać sobie szansę, to raptem 2 godziny. Nie wiem, jakie masz odczucia, ale myślę, że po tych słowach Ania będzie dużo bardziej zachęcona do tego, żeby wziąć rzeczywiście udział w tym wydarzeniu, no bo te wszystkie rzeczy, o których wspominałem wcześniej, jak tworzyć tą edyfikację, były w tym wszystkim zawarte. Dlatego mega Cię serdecznie zachęcam do tego, żeby właśnie taki model wykorzystywać przy m.in. promowaniu wydarzeń. No dobra, teraz wchodzimy na jeszcze wyższy poziom edyfikacji. Przyglądając się przykładom z wielkiego marketingu. Antoine de Saint-Exupéry powiedział, że jeśli chcesz zbudować okręt, nie zwołuj ludzi, by zbierali drewno.
Naucz ich tęsknić za bezkresem oceanu. Zobacz, jakie to są niesamowite słowa, gdzie edyfikacja to nie tylko mówienie, kim ktoś jest, ale też to jest rozpalanie szacunku i zaufania. Pomyśl teraz o George'u Clooney'u i Nespresso, ich słynnej reklamie. Nespresso, what else, tak? To nie jest tylko reklama kawy. To Clooney, ikona elegancji i klasy, który mówi, że właśnie pije tę kawę. Edyfikacja nie polega tu na mówieniu to dobra kawa, ale na tym, że produkt zostaje uszlachetniony przez osobę, która ją poleca. Ludzie kupują część stylu Clooney'a. Podobnie działa kampania Apple Think Different ze słowami Here's to the crazy ones. Apple w tej kampanii edyfikowało swoich użytkowników, pokazując ich jako wizjonerów typu Einstein, Gandhi czy Picasso. W efekcie klienci czuli, skoro tacy ludzie jak oni myślą inaczej, to ja też chcę taki być i używać produktów Apple. To pośrednia edyfikacja klienta przez markę. Bardzo silne, emocjonalne narzędzie. A kolejny przykład to Michael Jordan i firma Nike razem z odzieżą i obuwiem Air Jordan. Nike nie tylko promowało buty, budowało autorytet Jordana jako legendy, a następnie przekładało to na prestiż produktu. Edyfikacja wyglądała tak: skoro najlepszy zawodnik na świecie gra w tych butach, to one muszą być wyjątkowe. I teraz widzisz, no pokazałem kilka przykładów ze świata, być może niektóre też Ty znasz, czym warto byłoby podzielić się w komentarzu albo w wiadomości prywatnej. Zwróć uwagę na tym etapie szkolenia, jak ogromnym narzędziem jest ta edyfikacja, o czym cały czas opowiadam. Na koniec chcę podkreślić bardzo ważną rzecz. Edyfikację członków własnego zespołu. Możemy i wręcz powinniśmy edyfikować osoby, z którymi współpracujemy. Robimy to z dwóch kluczowych powodów. Po pierwsze, aby okazać szacunek i wdzięczność, pokazujemy, że dostrzegamy ich zaangażowanie, postępy i kompetencje. Takie publiczne uznanie potrafi niesamowicie wzmocnić relacje i motywację. No, po drugie, aby budować ich autorytet, dając im przestrzeń do wystąpienia i wcześniej ich edyfikując, pomagamy im zyskać większą pewność siebie i wiarę we własne możliwości. Z drugiej strony tworzymy też pewnego rodzaju kontrakt społeczny. Ludzie zaczynają postrzegać ich jako ekspertów, więc ci edyfikowani naturalnie zaczynają rosnąć w swojej roli. To genialna metoda aktywizowania i angażowania osób. Dając im głos, dajemy im odpowiedzialność, ale też szansę na rozwój i zbudowanie marki osobistej w zespole. Właśnie dlatego edyfikacja nie jest tylko dodatkiem, jest fundamentem budowania zdrowych, silnych i zmotywowanych struktur. Na sam koniec, co zrobić, gdy nie ma kto Ciebie przedstawić? Pamiętaj, by mówić o swoich rezultatach, a niekoniecznie o sobie. Mów o efektach tego, co zrobiłeś, a nie o tym, jakim jesteś. Na przykład, zamiast mówić, jestem świetnym liderem z doświadczeniem, powiedz inaczej. W ciągu ostatnich 5 lat pomogłem 30 osobom zbudować dodatkowe źródło dochodu.
8 z nich osiągnęło pełną niezależność finansową. To w oczach drugiej osoby od razu da im informację, kim jesteś, jeśli chodzi o rezultaty i co też można zyskać, współpracując z Tobą. Jak widzisz, edyfikacja to potężne narzędzie, które buduje zaufanie i autorytet, ale też i zwiększa skuteczność spotkań i prezentacji. Edyfikacja też tworzy kulturę wzajemnego szacunku, aktywizuje i motywuje członków zespołu. Pamiętaj jednak o formule 3P: pochodzenia, pozycję i potencjał oraz o kluczowych zasadach takich jak szczerość, obecność publiczności, zasada wzajemności i oczywiście unikanie sarkazmu. Edyfikacja to umiejętność, która odróżnia przeciętnych liderów od mistrzów. Zacznij ją stosować od dziś, a zobaczysz, jak zmienia się dynamika Twoich spotkań i jakości relacji w zespole. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i daj znać w wiadomości prywatnej, kogo najczęściej Ty edyfikujesz i z jakimi efektami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.